Witajcie kochani, czytamy dalej. Dwudziesta druga róża. Objaśnienie modlitwy Zdrowaś Maryjo. Jeśli jesteście w nieszczęśliwym położeniu tego, kto jest w grzechu, wzywajcie Matkę Bożą. Mówcie jej zdrowaś, to znaczy pozdrawiam cię z największą pokorą, ciebie, która jesteś bez grzechu i jego skutków. Ona uwolni was od nędzy waszych grzechów. Jesteście w ciemnościach niewiedzy lub błędu? Zwróćcie się do Maryi. Powiedzcie jej zdrowaś Maryjo, co znaczy oświeć mnie promieniami słońca sprawiedliwości. Ona pozwoli wam uczestniczyć w swoim świetle. Zagubiliście się? Jesteście poza drogą do nieba? Uciekajcie się do Maryi. Powiedzcie jej zdrowaś Maryjo, co znaczy gwiazdo morza, gwiazdo polarna, przewodniczko naszego żeglowania w tym świecie. Ona poprowadzi was do portu wiecznego zbawienia. Jesteście zatroskani? Proście Maryję. Maryja znaczy morze gorzkie, pełne goryczy. Ona była nim pewnego dnia na tym świecie. Lecz teraz w niebie jest morzem czystych słodyczy. Ona zamieni wasz smutek w radość, wasze troski w pociechy. Staliście, straciliście może łaskę? Czcijcie obfitość łask, którymi Bóg napełnił Matkę Najświętszą. Mówcie Najświętszej Dziewicy, Gratia plena, Ty jesteś pełna łask i darów Ducha Świętego. Ona uczyni was ich uczestnikami. Czujecie się samotni, jakby opuszczeni przez Boga? Zwróćcie się do Maryi. Powiedzcie jej Dominus tecum, Pan jest z tobą. Godniej i intymniej niż sprawiedliwych i świętych, bo jesteś prawie jednym z Nim. Czyż nie jest On może synem Twoim? Czyż Jego ciało nie jest Twoim ciałem? A ponieważ jesteś Mu matką, czy nie może nie jesteś z Panem, czy może nie jesteś z Panem przez doskonałe podobieństwo i wzajemną miłość? Powiedzcie jej jeszcze, Najświętsza Trójca jest cała z Tobą, ponieważ jesteś jej cenną świątynią. Ona sprawi, że Pan weźmie was w swą opiekę i będzie was strzegł. Albo staliście się jakby przeklęci przez Boga? Powiedzcie Najświętszej Dziewicy, Benedicta tu in mulieribus. Błogosławionaś Ty między wszystkimi niewiastami i przez wszystkie narody z powodu Twojej czystości i płodności. Dzięki Tobie przekleństwo Boże zostało zmienione w błogosławieństwo. Ona wam pobłogosławi. Czujecie może głód chleba łaski, chleba życia?
Przystąpcie do tej, która nosiła chleb żywy, który zstąpił z nieba, i powiedzcie jej: Et benedictus fructus ventris tui, Jezus. Błogosławiony owoc Twojego łona, Jezus, którego Ty poczęłaś, pozostając dziewicą, nosiłaś bez trudu i porodziłaś bez żadnej boleści. Błogosławiony niech będzie Jezus, który odkupił świat niewolny, uzdrowił świat chory, wskrzesił człowieka umarłego, przyprowadził człowieka wygnanego, usprawiedliwił człowieka winnego, zbawił człowieka potępionego. Nie ma żadnej wątpliwości, że wasza dusza zostaje nasycona chlebem łaski w tym życiu i chwały wiecznej w przyszłym. Zakończcie waszą modlitwę w kościele i mówcie: Sancta Maria, Święta Maryjo, święta na ciele i na duszy, święta przez Twe szczególne i wieczne poświęcenie się służbie Bogu, święta, ponieważ jesteś Matką Boga, który obdarował Cię niezwykłą świętością, jak przystało nieskończonej Twej godności. Mater Dei, o Matko Boża, która jesteś także Matką naszą, naszą obrończynią i pośredniczką, skarbniczką i rozdawczynią łask Bożych, uproś nam odpuszczenie naszych win i pojednanie z, Bo- z boskim majestatem. Ora pro nobis peccatoribus. Módl się za nami grzesznymi. Ty tak pełna litości względem biednych, Ty, która nie gardzisz ani nie odrzucasz grzeszników, bez których nie byłabyś Matką Zbawiciela, módl się za nami. Teraz, podczas tego krótkiego, słabego i mizernego życia, teraz, ponieważ pewną mamy tylko chwilę obecną, teraz, ponieważ dniem i nocą otaczają nas i napadają potężni nieprzyjaciele. Et in hora mortis nostre, i w godzinę naszej śmierci, tak strasznej i niebezpiecznej, kiedy nasze siły będą zużyte, a dusza i ciało będą także złamane cierpieniem i bojaźnią. W godzinę naszej śmierci, gdy szatan podwoi swoje wysiłki w celu zatracenia nas na zawsze, w godzinę, w której zdecyduje, zadecyduje się nasz los na całą wieczność, szczęśliwy lub nieszczęśliwy. O wówczas przyjdź z pomocą biednym swoim synom, Matko litościwa, obrończyni i ucieczko grzeszników. Oddal od nas w tej godzinie szatanów, naszych oskarżycieli i naszych nieprzyjaciół, których straszny wygląd napełnia nas strachem. Przyjdź rozjaśnić nam ciemności śmierci i prowadź nas, towarzysz nam do trybunału naszego sędziego, Twojego Syna, i wstawiaj się za nami, aby nam przebaczył i przyjął nas wśród swoich wybranych w miejscu wiecznej chwały.
Amen. Niech się tak stanie. Któż by nie podziwiał wspaniałości Różańca Świętego złożonego z tych dwóch boskich części, modlitwy pańskiej i pozdrowienia anielskiego? Czy może istnieją modlitwy bardziej przyjemne Bogu i Najświętszej Dziewicy? Łatwiejsze, milsze i bardziej was wspomagające? Miejmy nieustannie je w sercu i na ustach, aby uczcić Przenajświętszą Trójcę, Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela i Najświętszą Jego Matkę. Na końcu każdej dziesiątki jest dobrze dodać Gloria Patri, to jest powiedzieć chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Niech tak będzie. Dwudziesta trzecia róża. Tajemnice różańca. Rzeczą świętą i trudną do zrozumienia jest tajemnica. Dzieła Jezusa Chrystusa są wszystkie święte i boskie, ponieważ On jest jednocześnie Bogiem i człowiekiem. Słusznie więc dzieła Jezusa Chrystusa i Jego Najświętszej Matki nazywają się tajemnicami. Przywołują bowiem na pamięć niezliczone cuda, doskonałości głębokie i wzniosłe pouczenia objawione przez Ducha Świętego pokornym i prostym duszom, które je czczą. Dzieła Jezusa i Maryi mogą nazywać się także kwiatami cudownymi, których zapach i piękność znane są tylko tym, którzy zbliżają się do nich, wąchają ich zapach i otwierają ich koronę przez uważne i poważne rozmyślanie. Święty Dominik podzielił życie Pana naszego i Najświętszej Matki na piętnaście tajemnic, które przedstawiają nam ich cnoty i główne czynności. Są piętnastoma obrazami, których sceny powinny służyć nam jako reguła i przykład w naszym sposobie życia. Piętnastoma pochodniami rozświetlającymi naszą drogę na tym świecie. Piętnaście luster błyszczących i gorejących, pożytecznych do poznania Jezusa i Maryi, a także nas samych i do zapalenia się ogniem ich miłości. Piętnaście pieców, w których można wyniszczyć się całkowicie w ich niebiańskich płomieniach. Tego wspaniałego sposobu modlenia się nauczyła Najświętsza Dziewica świętego Dominika, kiedy mu kazała głosić go w celu rozbudzenia pobożności chrześcijan i ożywienia w sercach miłości Jezusa Chrystusa. Nauczyła tego także błogosławionego Alana. Jest to modlitwa bardzo pożyteczna, powiedziała mu, i bardzo mi przyjemna.
odmawianie sto pięćdziesiąt razy pozdrowienia anielskiego. Jednak podoba mi się o wiele więcej i o wiele lepiej czynią ci, którzy do odmawiania zdrowaś dodadzą rozmyślanie życia, męki i chwały Jezusa Chrystusa, bo właśnie rozmyślanie jest duszą tej modlitwy. Rzeczywiście, bez rozmyślania świętych tajemnic naszego odkupienia różaniec nie byłby prawie niczym innym jak ciałem bez duszy, wyborową materią pozbawioną swojej formy, czyli rozmyślania, które odróżnia różaniec od innych praktyk pobożnych. Pierwsza część różańca zawiera pięć tajemnic. Pierwsza tajemnica to zwiastowanie przez Archanioła Gabriela Najświętszej Dziewicy. Druga nawiedzenie świętej Elżbiety przez Matkę Najświętszą. Trzecia narodzenie Jezusa Chrystusa. Czwarta ofiarowanie Dzieciątka Jezus w świątyni i oczyszczenie Najświętszej Dziewicy. Piąta znalezienie Jezusa w świątyni wśród doktorów. Tajemnice te nazywają się radosnymi z powodu radości, jaką przyniosły całemu światu. Najświętsza Dziewica i aniołowie byli doprawdy przepełnieni radością w szczęśliwej chwili, kiedy Syn Boży się wcielił. Święci Elżbieta i Jan Chrzciciel byli wypełnieni radością z powodu wizyty Jezusa i Maryi. Niebo i ziemia rozradowały się, gdy narodził się Zbawiciel. Symeon doznał wielkiej pociechy i rozradował się, biorąc w ramiona Jezusa. Doktorzy byli porwani podziwem, kiedy słuchali odpowiedzi Jezusa, a któż będzie mógł wyrazić radość Maryi i Józefa, kiedy odnaleźli Jezusa po trzech dniach nieobecności? Druga część różańca składa się z pięciu tajemnic bolesnych, które przedstawiają nam Jezusa Chrystusa znużonego cierpieniem, okrytego ranami, obarczonego hańbą, boleściami i udrękami. Pierwszą z tych tajemnic jest modlitwa Jezusa i Jego agonia w Ogrodzie Oliwnym, drugą biczowanie, trzecią koronowanie cierniem, czwartą Jezus obciążony krzyżem, piątą Jego ukrzyżowanie i śmierć na Kalwarii. Trzecia część różańca zawiera pięć innych tajemnic zwanych chwalebnymi, ponieważ kontempluje się w nich Jezusa i Maryję w triumfie i w chwale. Pierwszą jest zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, drugą Jego wniebowstąpienie, trzecią zesłanie Ducha Świętego na apostołów, czwartą wniebowzięcie Najświętszej Dziewicy, piątą jej ukoronowanie.
To jest piętnaście wonnych kwiatów mistycznej róży. Na nich lubią zatrzymywać się pszczoły mądre, dusze pobożne, aby zebrać z nich przedziwny nektar i zrobić z niego miód solidnej pobożności. Dwudziesta czwarta róża. Upodobnienie się do Chrystusa. Szczególną troską chrześcijańskiej duszy jest dążyć do doskonałości. Stańcie się więc naśladowcami Boga, jak synowie bardzo ukochani, mówi wielki apostoł. Jest to obowiązek zawarty w wiecznym dekrecie naszego przeznaczenia, będąc jedynym środkiem zdolnym doprowadzić nas do wiecznej chwały. Mile wyraża się święty Grzegorz z Nazjanzu, że my jesteśmy malarzami. Dusza nasza jest płótnem przygotowanym pod pędzel, cnoty, kolory, które mają uwidocznić piękność obrazu, który chce się odtworzyć. Jezus Chrystus, żywy obraz Ojca Przedwiecznego, jak więc malarz, aby wykonać portret prawdziwy, staje przed oryginałem i za każdym pociągnięciem pędzla patrzy na niego. Tak chrześcijanin musi zawsze mieć na uwadze życie i czyny Jezusa Chrystusa, aby nie mówić, nie myśleć, nie czynić nic innego, jak tylko to, co jest z nimi zgodne. Tak samo w celu osiągnięcia ważnego dzieła naszego przeznaczonego Najświętszy, Najświętsza Dziewica kazała świętemu Dominikowi przedstawić tym, którzy odznaczają się nabożeństwem do różańca, święte tajemnice życia Jezusa Chrystusa, nie tylko po to, aby adorowali i chwalili Pana naszego, lecz przede wszystkim, aby modelowali życie i dzieła na Jego wzorze. Tak jak dzieci naśladują rodziców, widząc ich, rozmawiając z nimi i uczą się ich sposobu mówienia, słysząc ich mowę, tak początkujący zdobywa sztukę mistrza, widząc go pracującego. Tak wierni bracia różańca, rozważając z pobożną uwagą cnoty Jezusa Chrystusa w piętnastu tajemnicach Jego życia, upodobniają się do swego boskiego mistrza z pomocą Jego łaski i przez wstawiennictwo Najświętszej Dziewicy. Jeżeli Mojżesz polecił narodowi żydowskiemu nigdy nie zapominać łask, którymi zostali obdarzeni przez Boga, tym bardziej Syn Boży może rozkazać wycisnąć w swym sercu tajemnicę swego życia, swej męki i swojej chwały, abyśmy je bezustannie mieli przed oczyma, gdyż to są również dobrodziejstwa, których nam udzielił i przez które ukazał nam ogrom swej miłości dla naszego wiecznego zbawienia.
O wy wszyscy, którzy idziecie drogą, mówi nam, spójrzcie i zobaczcie, czy jest ból podobny do mojego bólu. Pamiętaj o mojej nędzy i o moich przejściach, o mojej goryczy i cierpieniach. Te i wiele innych słów, które można by przypomnieć, wystarczająco przekonują o obowiązku, jaki mamy, aby nie zadowalać się tylko odmawianiem ustnym różańca ku czci Jezusa i Jego Najświętszej Matki, lecz także, aby odmawiać go rozmyślając Jego święte tajemnice. Dobrze, dziękuję Wam za dziś i do następnego usłyszenia. Niech będzie Bóg uwielbiony.